Można by było powiedzieć, że duchy? Gdyby ten laptop działał, można by było powiedzieć, że pracuję nad bardzo ciężkim projektem. Albo w sumie, że pracowałem, bo to jest w sumie filmik, czy ja już to zrobiłem. Ale załóżmy, że pracuję. Bęk! Znalazłem rozwiązanie. Wielu z nas ma problem ze wstawaniem. W tym ja. Zobaczcie na tego screena z zeszłego roku. Jest to mój przykład, jak mój organizm potrafił budzik wyłączyć na zasadzie odpalenia mu drzemki. Ale teraz już wyewoluował i teraz nie widzę żadnego budzika, bo nawet jak wstaję o 16, to wszystkie poprzednie budziki zdążyłem wyłączyć. Nie mam pojęcia jak, bo niczego z tego nie pamiętam. Gdyby ten laptop działał, byłoby mi zdecydowanie prościej. Ale niestety jego zasilacz poszedł na części, dlatego że on zasila LEDy w przedpokoju. Wcześniej jednak wydaje mi się, że udało mi się odnaleźć jedyne w swoim rodzaju wyjątkowe i skuteczne rozwiązanie. A rady zasiągnąłem u myfriendów. Przedstawiam wam budzik dla wszystkich fanów CS-a, do którego trzeba strzelić, żeby przestał dzwonić. Pyk! Co widać po mocno pokiereszowanym pudełku, to urządzenie przebyło naprawdę daleką drogę. Z jednego z najstarszych ośrodków cywilizacyjnych świata, o odrębnej i bogatej tradycji muzycznej, teatralnej,
Ziemnia,
literackiej, filozoficznej, historycznej oraz naukowej,
Tamade, Ni Hen Chun, Mei Wei de Shagua.
czyli z Chin. Jak się okazuje, pismo chińskie składa się ze znaków, które w językach chińskich na ogół odpowiadają poszczególnym sylabom. Dlatego nazywa się je także pismem logosylabowym lub monosylabowym. Sprawdźmy, jak budzik brzmi po chińsku.
闹钟。
Nao chung, czyli po polsku nie ociągaj się. Wstań z łóżka, nie leż w nim, wstań, zacznij dzień. Bo nowy dzień to przygoda, a pobudka to nagroda. Słyszałem też wersję dzwonił budzik śmiesznie skacząc. Wstawaj śpiochu, dzień czas zacząć. Po tym absolutnie bezsensownym i przydługim wstępie witam was w ten piękny dzień, jakim jest niedziela. Że poniedziałek zbliża się naprawdę dużymi krokami, to postanowiłem dzisiaj na warsztat wziąć temat budzika, jaki zakupiłem ostatnio w Chinach. Jest to budzik, do którego trzeba strzelić, ale o tym chyba już słyszeliście. Może weźmy się po prostu za rozpakowanie. Żeby zasilić ten budzik, potrzebujemy 6 baterii typu AA. Dwie do pistoletu i dwie do samego budzika.
<laughs> Najśmieszniejsze jest to, że ten budzik można ustawić w tryb gry. I wtedy, uwaga, po chwili zacznie się podnosić. I jak nie trafimy, to jest dźwięk wystrzelonego naboju oraz opadającej łuski. Natomiast jak trafimy,
3, 2, 1. Good job!
tak się załatwia interesy w tej części kraju.
3, 2, 1. Excellent!
Najlepsza jest opcja taka, że mamy ograniczony czas, żeby trafić w ogóle w cel, bo jeśli nie trafimy... <laughs> No właśnie. <laughs> Drugi raz i znów się przestraszyłem. Zawsze zastanawiałem się, czy rzeczy z Chin są bezpieczne. Na folice ochronnej z wyświetlacza był napis, żeby zdjąć ją przed użyciem i jak zacząłem ją zrywać, to cały ten napis się rozwalił na te drobinki. Z przodu na wyświetlaczu wyświetla się godzina, natomiast na górze mamy guziki do ustawiania wszystkich rzeczy. Po naciśnięciu guzika możemy nagrać swój własny dźwięk. Wstawaj, leniu! Czemu jeszcze śpisz? Czemu leżysz w łóżku zamiast wstać i składać filmy? Ja pierniczę, ile można?
Wstawaj, leniu! Czemu jeszcze śpisz? Czemu leżysz w łóżku zamiast wstać i składać filmy? Ja pierniczę, ile można? Wstawaj, leniu! Czemu jeszcze śpisz? Czemu leżysz w łóżku zamiast wstać i składać filmy? Ja pierniczę, ile można?
Ziemniaku, ziemniaku, spróbuję w ciebie trafić.
Wstawaj, leniu! Czemu jeszcze śpisz? Czemu leżysz w łóżku zamiast wstać i składać filmy? Wstać i składać filmy? Ja pierniczę.
Ups. Przełączyłem teraz budzik na jego standardowy tryb, czyli na standardowy dźwięk, jaki z siebie wydaje. I uwaga, zaraz zobaczymy. <laughs> Aż żal mi go zabijać. Czy byłbym w stanie taki budzik komukolwiek polecić? Raczej nie. Jego jakość wykonania, te dźwięki są ciche i słabej jakości. Raczej to jest taki gadżet jako uzupełnienie pokoju, żeby to dosyć fajnie wyglądało albo żeby komuś pokazać, bo praktycznego zastosowania tutaj nie widzę. Można go zasilić, owszem, z portu micro USB, no ale to jest wszystko. Raczej pieniądze wydane w błoto.
Niech on będzie moim wytłumaczeniem, dlaczego dzisiejszy vlog się spóźnił. Po prostu mnie nie obudził na czas. I w sumie dzisiaj jest niedziela, czyli czas taki wolny, czas relaksu, chwila relaksu. I tego wam dzisiaj życzę, żebyście znaleźli tą chwilę, która pozwoli wam ochłonąć i zebrać siły przed tygodniem. Mi on nie będzie potrzebny, raczej się go pozbędę w jakiś prosty sposób, dlatego że dzisiaj się przestawiam. Dzisiaj nie śpię przez dzień, dlatego że chcę wstać jutro z rana, żeby w końcu kończyć vlogi wieczorem, kłaść się spać i żeby wszystko było gotowe. Takie jest moje marzenie. Jest wiele sposobów w internecie, w jaki sposób przestawić się. Raz, że nie spać, raz zwizualizować sobie, że wstanę o godzinie 6:30 i muszę o tym pomyśleć. Jak będę mieć to w głowie, to rzeczywiście wstanę. Niektórzy mówią, że trzeba wyjść wcześniej na dwór albo na pole, jesteśmy w Krakowie. Tylko że żaden ze sposobów na mnie nie działa, nawet sposób, żeby przestać używać komputera przez godzinę, czyli zmniejszyć ilość emitowanego światła koloru niebieskiego w naszą stronę. Jedyne, co mi pozostaje, to po prostu próbować. Mam nadzieję, że to się uda. A jeżeli materiał wam się podobał, i powinny się zdarzać także takie luźne materiały, nie tylko na poważne tematy, to dajcie znać w komentarzu. Możecie pozytywnie ocenić filmik, a jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to jest to najwyższy czas, najwyższa pora. Ale nie pora wyznaczona przez ten budzik. Życzę wam dzisiaj wszystkim miłego dnia.